Zardzewiały trzask zatrzasku szopy rozbrzmiał w zimnej nocy, przerywając ciszę panującą na polu. Zapach stęchlizny, kurzu i starego drewna uderzył w nozdrza Antonia, dozorcy, którego obudziły stłumione jęki. Pchnął ciężkie drzwi, a jedyna żarówka wisząca wysoko pod sufitem, słaba i migocząca, ujawniła scenę, która zmroziła mu krew w żyłach. Skulony między stosami zakurzonych pudeł, na starym worku z juty, siedział chłopiec. Miał szeroko otwarte oczy, wpatrzone w pustkę, a jego ciało kołysało się, delikatnie w przód i w tył w hipnotycznym rytmie, którego Antonio nigdy wcześniej nie widział. Nocny chłód nie wydawał się mu przeszkadzać, ale jego twarz była blada, brudna i drżała, nie z zimna, ale ze strachu, którego Antonio nie potrafił rozszyfrować. Dozorca poczuł ucisk w gardle, straszne przeczucie. To dziecko nie powinno tu być. Jak to? Chłopiec sam w opuszczonej szopie? W wiosce historia Pedro, siedmioletniego chłopca z autyzmem, była szeptana po kątach, mieszanka litości i uprzedzeń. Matka Pedro, Helena, była u kresu wytrzymałości. Wylewała swoje żale najbliższej sąsiadce, pani Fatimie, podczas gdy przygotowywały herbatę, a ręce drżały jej tak bardzo, że prawie rozlała wodę. Pani Fatima, nie wiem już co robić. Pedro znowu zniknął. To już trzeci raz w tym miesiącu. Szukam go wszędzie i nie mogę znaleźć. Serce mi pęka. Czuję, jakby miało mi wyskoczyć z piersi. Tak bardzo go kocham, Dona Fatima, ale czuję, że zawiodłam go jako matka. Izoluje się, chowa, a ja nie potrafię do niego dotrzeć. Kryzysy są coraz silniejsze, a ludzie, ludzie z wioski patrzą na mnie, jakbym była problemem, przekleństwem. Jego ojciec Carlos porzucił mnie zaraz po diagnozie. Powiedział, że nie chce wadliwego dziecka, że to nie jest życie, o którym marzył. Uciekł. A moja rodzina? Moja mama mówi, że to kara boska, że musiałam zrobić coś bardzo złego. Mój ojciec po prostu nie porusza tego tematu, jakby Pedro nie istniał. Czuję się całkowicie samotna w tej walce. Próbowałam już wszystkiego, Dona Fatima. Bardzo drogich terapeutów, lekarzy obiecujących cuda, ale oni tylko zabierali mi pieniądze i nadzieję. Pedro jest coraz gorzej. Nie komunikuje się prawidłowo i czuję, że coraz bardziej gubi się we własnym świecie. Ludzie w wiosce unikają mnie. Uważają, że jest niebezpieczny, że musi być zaczarowany. Chłopcy z ulicy rzucają w niego kamieniami, kiedy przechodzi. Nazywają go szaleńcem. Próbuję go chronić, ale jestem tylko jedna. Chciałabym tylko znaleźć miejsce, gdzie byłby akceptowany, kochany takim, jakim jest. Bezpieczne miejsce. Tonę, Dona Fatima, całkowicie tonę w tym cierpieniu. A Pedro? Mój mały Pedro tonie razem ze mną w morzu osądu i strachu.
Łzy, które dotąd powstrzymywała, spływały swobodnie po twarzy Heleny, a ból wydawał się nie mieć końca, podczas gdy Dona Fatima obejmowała ją, czując ciężar tego smutku. Troska Heleny o Pedro poprowadziła ją na kręte ścieżki, gdzie granica między nadzieją a złudzeniem zacierała się. Pierwsze światło pojawiło się wraz z wizytą uzdrowicielki z sąsiedniego miasta, Dona Zulmira, słynącej z cudownych uzdrowień. Twój syn ma bardzo silne złe oko, moja córko. To dlatego izoluje się i nie mówi. Potrzebuje duchowego oczyszczenia, orzekła Dona Zulmira z mistycznym spojrzeniem. Helena, zdesperowana, by znaleźć jakiekolwiek rozwiązanie, wydała niewielkie pieniądze, jakie miała, na ziołowe kąpiele, okadzanie i amulety, które tylko sprawiały, że Pedro był jeszcze bardziej pobudzony i zdezorientowany z powodu silnych zapachów i nieoczekiwanych dotknięć. Chował się jeszcze bardziej, a kryzysy nasilały się, dowodząc, że uzdrowienie duchowe było tylko okrutnym wyzyskiem. Drugie zbawienie przyszło od lekarza ze stolicy, doktor Alberto, który obiecał całkowitą integrację dzieci autystycznych dzięki bardzo kosztownej terapii eksperymentalnej, obejmującej komory hiperbaryczne i zastrzyki z drogich witamin. Carlos, ojciec Pedro, który porzucił rodzinę, pojawił się na krótko, zwabiony obietnicą powrotu normalnego syna. To nasza szansa, Helena. Pomogę z kosztami, ale on musi wrócić do normy. Domagał się tonem, w którym mieszała się nadzieja i imperatyw. Pedro poddano wyczerpującym sesjom w komorze, hałas kompresora przerażał go, a zastrzyki sprawiały mu ból. Nie tylko nie zintegrował się, ale cofnął się jeszcze bardziej, tracąc niewielkie postępy, jakie osiągnął w komunikacji. Carlos, widząc porażkę, zniknął ponownie, zabierając ze sobą resztki nadziei i niewielką sumę pieniędzy, którą obiecał. Największa zdrada przyszła jednak ze strony samej wioski. W związku z częstymi zniknięciami Pedro sąsiedzi zaczęli rozpowszechniać plotki. Niektóre z nich były złośliwe. Ojciec Francisco, szanowana postać w społeczności, poradził Helenie, aby umieściła Pedro w szpitalu. Córko, to dziecko potrzebuje miejsca, gdzie będzie się nim naprawdę opiekowano. To dla ciebie zbyt duże obciążenie, dla jego dobra i dla twojego dobra. Słowa księdza, choć wypowiedziane z współczuciem, były ciosem prosto w serce Heleny. Społeczność, wcześniej obojętna, teraz wydawała się spiskować przeciwko niej, sugerując porzucenie syna. Każda próba pomocy, każda fałszywa nadzieja tylko potęgowały ból Heleny i Pedro, pogrążając ich jeszcze bardziej w cyklu rozpaczy i niezrozumienia, popychając Pedro do izolacji w miejscach takich jak szopa. Życie Heleny w wiosce było sceną cichych oskarżeń i jawnych osądów. Spojrzenia sąsiadów, drzwi zamykane, gdy przechodziła, z Pedro szepty: biedna Helena, jej syn jest opętany.
Wszystko to uderzało ją jak kamienie. Dona Custodia, oficjalna plotkarka wsi, była najokrutniejszym głosem. Ten chłopiec to problem. Biega po ulicy, straszy inne dzieci. Powinien być uwiązany. Krzyczała na targu, sprawiając, że Helena kulila się ze wstydu i wściekłości. Carlos, ojciec Pedro, był duchem, który pojawiał się tylko po to, by nawiedzać. Dzwonił od czasu do czasu, nie po to, by zapytać o Pedro, ale by zażądać zwrotu niewielkiej kwoty, którą zainwestował w nieudane terapie. Jesteś mi winna, Helena. A chłopiec już jest normalny? Czy będę musiał przyjechać i rozwiązać to po swojemu? Groził, a jego głos był pełen pogardy, jakby autyzm Pedro był osobistą wadą Heleny. Porzucenie przez Carlosa było otwartą raną, ciężarem, który nosiła sama. Rodzina Heleny była największym polem minowym. Jej matka, Dona Lucia, z miną męczenniczki ciągle powtarzała: Córko, ostrzegałam cię, zawsze mówiłam, że to małżeństwo się nie uda. Teraz masz rezultat. Ten chłopiec jest karą za twoje grzechy. Ojciec, pan Augusto, tylko kręcił głową i zmieniał temat, jakby Pedro nie istniał. Nie chcieli zaakceptować diagnozy, zrozumieć potrzeb Pedro. Dla nich był tylko wnukiem, który przynosi wstyd rodzinie. Spotkania rodzinne były dla Any męką. Głośny śmiech, ostry zapach jedzenia, tłum ludzi. Wszystko to przytłaczało Pedro, który zaczynał się kołysać i wydawać powtarzające się dźwięki. To właśnie podczas tych spotkań upokorzenie stawało się publiczne. Spójrzcie na Pedro, co za wstyd! Zawsze ktoś mówił, po czym następowały ukryte chichoty. Ostatnią kroplą było to, że Pedro podczas jednej ze swoich ucieczek wszedł do stodoły sąsiada i niechcący upuścił kilka narzędzi. Zirytowany sąsiad przyszedł do domu Heleny i na oczach wszystkich zagroził, że wezwie policję. Albo pan opanuje to dziecko, albo skończy w więzieniu. On jest niebezpieczny. Helena poczuła, jakby ziemia uciekała jej spod nóg. Wstyd, złość, rozpacz i samotność były przytłaczające. W tej chwili całkowitej bezradności Pedro, uciekając jak zwykle przed chaosem, znalazł schronienie w starej szopie na sąsiedniej farmie, należącej do pana Antonio, gospodarza, człowieka małomównego, ale o ciekawym i spostrzegawczym spojrzeniu. Scena, w której Pedro skulił się między pudłami, szukając kąta, w którym mógłby się ukryć przed światem, była odzwierciedleniem jego walki. Zemsta Heleny nie była skierowana przeciwko tym, którzy ją osądzali, ale miała udowodnić, że jej syn, jeśli trafi w odpowiednie ręce, będzie czymś więcej niż hańbą, będzie cenną duszą. Drżenie rąk Antonia, dozorcy, było nie do opanowania.
Widok chłopca skulonego między pudłami w szopie, z utkwionym wzrokiem i rytmicznie kołyszącym się ciałem, poruszył go do głębi duszy. On, Antonio, człowiek, który żył małymi słowami i wielką samotnością, przyzwyczajony do towarzystwa tylko zwierząt i ziemi, poczuł przeszywający ból na widok takiej bezbronności. Ostrożnie, bez hałasu podszedł bliżej. Wtedy zauważył coś, zmiętą kartkę papieru częściowo schowaną pod ramieniem chłopca. Podniósł ją. Była to kartka. Dziecinne, drżące litery głosiły: Proszę nie bij mnie. Chcę tylko być w spokojnym miejscu. Jestem Pedro. Nie jestem zły. A na odwrocie kartki był rysunek. Mały chłopiec, trzymający za rękę wielki samolot, unoszący się na błękitnym niebie. Antonio poczuł łzy spływające swobodnie po pomarszczonej twarzy. Płacz, którego nie wylał od lat. Słowa notatki, obraz chłopca kołyszącego się w poszukiwaniu spokoju, ból w jego oczach. Wszystko to przywiodło mu na myśl jego własną historię. Przeszłość, którą skrywał pod siedmioma kluczami. Jego młodszy brat, który zmarł w dzieciństwie, był taki jak Pedro. Miał takie same huśtawki, takie samo odległe spojrzenie, takie same trudności w komunikacji. Antonio dostrzegł w Pedro szansę na zadośćuczynienie dawnej krzywdy, na opiekę nad kimś, kto potrzebował schronienia, a kogo on sam w młodości nie potrafił ochronić. Antonio nie był człowiekiem rozmownym, ale uczuciowym i działającym. Nie obudził Pedro. Zamiast tego wziął stary, ale czysty koc i delikatnie go okrył. Usiadł tam, w półmroku szopy, obserwując śpiącego chłopca jak cichy strażnik. O świcie poszedł do domu Heleny. Zapukał do drzwi i bez słowa wyciągnął zmiętą kartkę. Helena, z twarzą naznaczoną nocą poszukiwań i rozpaczy, wzięła kartkę i przeczytała. Łzy popłynęły strumieniem, ale tym razem były to łzy ulgi. Antonio wskazał na szopę. Od tego dnia Antonio, milczący dozorca, stał się bezpieczną przystanią dla Pedro. Nie próbował wyleczyć autyzmu. Zrozumiał go. Zauważył, że odgłos deszczu na dachu szopy uspokaja Pedro, że fascynuje go faktura starego drewna, a zapach mokrej ziemi działa na niego kojąco. Antonio zaczął zabierać Pedro na krótkie spacery po farmie, ucząc go o roślinach, zwierzętach, zawsze w milczeniu, pozwalając chłopcu odkrywać świat we własnym tempie. Kiedy Pedro się kołysał, Antonio nie karcił go. Czasami nawet towarzyszył mu w delikatnym kołysaniu, tworząc więź, porozumienie bez słów. Zemsta Heleny nie nadeszła w postaci krzyków, ale dowodem, że jej syn, traktowany z miłością i zrozumieniem, nie był wstydem, ale błyskotliwą duszą, w końcu odnalezioną. Odkrycie Pedro w szopie i notatka w jego rękach zapoczątkowały cichą i głęboką przemianę. Pierwszym i najbardziej emocjonującym zwycięstwem było spojrzenie. Pedro, który wcześniej prawie całkowicie unikał kontaktu wzrokowego, Teraz, w chwilach tysiąc dziewięćset spokoju z Antonio, wpatrywał się swoimi brązowymi oczami w oczy gospodarza. Było to spojrzenie pełne zaufania, uznania, blask świadomości, że jest obecny, uważny, coś, czego Helena tak długo pragnęła. Potem pojawił się inny dźwięk. Pedro nadal powtarzał swoje dźwięki, ale zaczęły im towarzyszyć nowe. Pewnego dnia, gdy Antonio naprawiał ogrodzenie, a rytmiczny dźwięk młotka rozbrzmiewał echem, Pedro, kołysząc się, wydał wyraźny dźwięk. Tum, tum. Była to imitacja młotka, próba interakcji, uczestnictwa w świecie. Antonio bez zbędnego rozgłosu powtórzył dźwięk, a Pedro uśmiechnął się, szczerym uśmiechem, który sprawił, że serce Heleny zadrżało. Największy krok nastąpił jednak wraz z gestem uczucia. Pedro, który wcześniej unikał jakiegokolwiek dotyku, pewnego dnia, gdy Antonio pokazywał mu kolorowego motyla siedzącego na kwiatku, wyciągnął rączkę i delikatnie dotknął pomarszczonej twarzy gospodarza. Był to prosty gest czułości, akt zaufania i sympatii, który mówił więcej niż tysiąc słów. Antonio, wzruszony, po prostu ujął małą rączkę Pedro i przyłożył ją do serca. Kryzysy Pedro nie zniknęły całkowicie, ale ich intensywność i częstotliwość znacznie się zmniejszyły. Kiedy pojawiało się przeciążenie sensoryczne, nie biegł w panice, ale szukał szopy, swojego nowego bezpiecznego schronienia, lub szukał Antonio, który uspokajał go swoją spokojną obecnością i rytmem własnych cichych kołysanek. Antonio nauczył Helenę obserwować sygnały Pedro, zrozumieć, że powtarzanie jest formą regulacji, a kołysanie mechanizmem zapewniającym komfort. Nauczył ją stworzyć w domu bardziej przyjazną atmosferę, z delikatnymi dźwiękami i łagodniejszym oświetleniem. Małe zwycięstwa Pedro były w rzeczywistości ogromnymi krokami dla całej rodziny. Cisza chłopca zaczęła wypełniać się nowymi formami komunikacji, a szopa, niegdyś miejsce porzucenia, stała się sanktuarium Pedro, gdzie czuł się kochany, zrozumiany i przede wszystkim akceptowany w całości. Przemiana Pedro, pod wpływem Antonio, była dla Heleny jak lustro, które zmusiło ją do konfrontacji z własną prawdą i uznania błędów popełnionych w desperackiej pogoni za celem. Zdała sobie sprawę, że w pragnieniu uzdrowienia i akceptacji społecznej straciła z oczu prawdziwą istotę swojego syna. Wyrzuty sumienia, które ją dręczyły, ustąpiły miejsca bolesnemu, ale koniecznemu uznaniu. To ona pozwoliła, aby osądy innych i zaprzeczenia jej byłego męża decydowały o wartości Pedro. Antonio, małomówny dozorca, stał się największym mentorem Heleny. Nie używał terminów technicznych, tylko uczył ją obserwować, słuchać niewerbalnych sygnałów Pedro, szanować jego granice i dostrzegać piękno w jego wyjątkowości. Marcos, oddalony ojciec, został zmuszony do konfrontacji z rzeczywistością.
Wieś opowiadała o Pedro różne historie, krążyły złośliwe plotki, ale straciły one na sile w świetle, które promieniował chłopiec u boku Antonio, ksiądz Francisco, Dona Custodia, Carlos i rodzina Heleny, którzy kiedyś wyśmiewali go lub uważali za wstyd, stopniowo stali się tylko odległymi echami. Helena zrozumiała, że zaakceptowanie Pedro nie oznacza rezygnacji, ale wyzwolenie. Uwolnić się od nieustannego poszukiwania nieistniejącego lekarstwa, uwolnić się od duszącego ciężaru osądu innych, uwolnić się od dręczącego ją poczucia winy. Pedro nie potrzebował naprawy, potrzebował miłości i zrozumienia swojej wyjątkowości, swojej neurodiwersyfikacji. Ból tej podróży nadal był obecny, ale teraz towarzyszyła mu głęboka wdzięczność. Okrutny śmiech matki, który kiedyś tak głęboko ją zraniła, został uciszony przez spokój znaleziony w bezwarunkowej miłości. Pedro, chłopiec, którego nazywano hańbą, stał się największym mistrzem rodziny, ucząc wszystkich, że piękno tkwi w różnicach, a prawdziwa miłość nie próbuje ograniczać, ale pielęgnuje, szanuje i pozwala rozkwitać w swojej własnej istocie. Zemsta Heleny i Antonio była żywym dowodem na to, że empatia może uleczyć rany, których nie są w stanie uleczyć nauka i społeczeństwo. Życie na farmie z Antonio u boku nie zmieniło się w magiczny sposób w bajkę bez problemów. Wyzwania związane z autyzmem Pedro nadal istniały, a droga była jeszcze długa, pełna nowych przeszkód i lekcji. Ale rodzina, która powstała tam, między Heleną, Pedro i Antonio, znalazła coś znacznie cenniejszego niż lekarstwo. Odkryła brutalną prawdę o rzeczywistości i niezachwianą siłę własnej więzi. Antonio, domownik żyjący na marginesie społeczeństwa, stał się filarem nadziei, przewodnikiem, który nauczył Helenę dostrzegać duszę swojego syna. Helena z sercem w końcu spokojnym i nowym celem w życiu widziała w każdym małym osiągnięciu Pedro, w każdym wyrozumiałym spojrzeniu, w każdym bełkocie żywy dowód, że prawdziwa miłość i cierpliwość są największymi supermocami, jakie mogą istnieć, zdolnymi przenosić góry i zmieniać życie. Szopa, niegdyś miejsce opuszczenia i tajemnicy, stała się sanktuarium, przestrzenią nauki, integracji i akceptacji, nie tylko dla Pedro, ale dla wszystkich, którzy zostali poruszeni jego podróżą i byli świadkami jego niesamowitej przemiany. Dona Custodia, Carlos, ksiądz Francisco i rodzina Heleny, którzy kiedyś wyśmiewali go, porzucili lub uważali za wstyd, stopniowo zamilkli, nie z powodu konfrontacji, ale dzięki światłu, które promieniował Pedro, dzięki jego spokojnej i pogodnej obecności.
Zemsta Heleny nie była odwetem, ale niezbitym dowodem, że uprzedzenia i ignorancja mogą zostać obalone, a nawet zmiażdżone przez niezachwianą godność i bezwarunkową miłość rodziny, która nie poddaje się. Pedro, chłopiec znaleziony samotny w szopie, nauczył wszystkich, że komunikacja wykracza poza wypowiedziane słowa, że prawdziwa inteligencja tkwi w umiejętności słuchania sercem, a integracja nie jest przysługą, ale podstawowym i powszechnym prawem. Zrozumieli, że życie z autyzmem to nieustanna podróż, przygoda pełna codziennych odkryć i cudów, a nie ostateczny cel lub wyrok, i że każdy dzień jest nową szansą, aby kochać, akceptować i wspólnie się rozwijać. Nie, każdy krzyk o pomoc wyraża się słowami. Czasami jest w ciszy chłopca, w kołysaniu jego ciała, w poszukiwaniu spokojnego miejsca. A największym aktem miłości nie jest wyleczenie, ale odkrycie, że wartość tkwi w akceptacji, w przyjęciu duszy w jej najczystszej postaci. Ponieważ prawdziwa miłość nie osądza tego, kim jesteśmy, widzi tylko blask, który jest w każdym z nas. Jeśli historia Pedro i jego podróży poruszyła twoje serce, jeśli poczułeś ból porzucenia i radość akceptacji, to ta wiadomość jest dla ciebie. Nie pozwól, aby ta poruszająca historia pozostała tylko w twojej głowie. Dodaj komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami. Co ta historia wzbudziła w tobie? Jaką lekcję wyciągnąłeś dla swojego życia? Podziel się tą historią z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę prawdę, tę wiadomość pełną nadziei i odwagi. Już dziś. A jeśli chcesz nadal czerpać inspiracje z historii, które zmieniają życie i przypominają nam o sile akceptacji, zapisz się i dołącz do nas, aby budować świat w tysiąc dziewięćset, w którym każde życie z jego niuansami i osobliwościami jest dostrzegane, doceniane, celebrowane i przede wszystkim rozumiane. Twój głos, twoje zaangażowanie, twoja empatia mogą zmienić świat wokół nas, jedno serce po drugim. Razem zasiejmy akceptację i zbierzmy miłość.